Dzień dobry, witajcie. W zasadzie dobry wieczór. Przedstawię się najpierw, bo ostatnio moja sąsiadka Bogusia, która zaczęła słuchać moich podcastów, zwróciła mi uwagę, że tego nie robiłam. A zatem nazywam się Iwona Kubacka i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Pogaduchy na kanale Notatki Subiektywne. Miałam wczoraj nagrać pogaduchę na zupełnie inny temat, ale miałam tak podły nastrój, że nie dałam rady. Poszłam spać o 21:00. Dopadła mnie taka deprecha. Wiecie, ona potrafi zaskoczyć, dopaść bez uprzedzenia. I wtedy przychodzą mi do głowy tylko negatywne myśli. Na pewno nie mam siły na gadanie. I dopada mnie taka niemoc, że chciałabym się schować do mysiej dziury albo spać i spać i spać bez końca. I już nic nie musieć. Nie wstawać rano, nie gotować cholernych obiadów, nie zabiegać o zlecenia, nie wyrywać chwastów z grządek, nie kosić trawnika, nie palić w piecu, no i tak dalej, i tak dalej. Mogę długo jeszcze wyliczać. Właściwie to wtedy chcę, aby mnie nie było, aby wszyscy o mnie zapomnieli. Nie, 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 to nie ma nic wspólnego z myślami samobójczymi. Na szczęście ich nie miewam. Chociaż wiecie co, czasami zastanawiam się dlaczego. Czemu nie nawiedzają mnie takie myśli o odebraniu sobie życia, skoro mam depresję? Od 30 lat w zasadzie. Kiedyś to się nazywało nerwicą i kiedy poszłam pierwszy raz do psychiatry, to właśnie byłam leczona na nerwicę. Miałam wtedy takie bezdechy, jakby mi ktoś włożył w klatkę piersiową cegłę. I łapiesz powietrze, nie możesz całych płuc napełnić. Takie koszmarne uczucie. I to właśnie było na tle stresowym, nerwicowym. Wiecie, bo ja od 30 lat żyję w stresie. Z kupą kłopotów i przewijającymi się stale toksycznymi ludźmi. Niedawno zdałam sobie sprawę, że całe życie jestem od kogoś zależna, że nie jestem wolna. No i zawsze są to mężczyźni. I chociaż kilka lat temu postanowiłam zostać egoistką, jak wiecie, to tak naprawdę nigdy nie mogę być nią na 100%, bo zawsze jest gdzieś ta zależność, to uwikłanie. Albo trwa, albo skutki ciągną się za mną, jak przysłowiowy smród po gaciach.
No ale wracając do myśli samobójczych. Najpierw może kilka słów do moich dzieci, bo one na pewno będą słuchać tego podcastu. Nie martwcie się o mnie, dzieciaki. Wszystko ze mną okej. Po prostu chcę pogadać właśnie o tym. Ale przyrzekam, że nie mam zamiaru odebrać sobie życia. Kocham was i nic takiego nigdy mi nie przyszło do głowy. Już słyszę, jak mój <laughs> syn mówi po raz kolejny: mamo Jezu, co ty masz w głowie? No tak, no właśnie. Takie pytania mi się snują. Wracając do tematu. Zastanawiam się, dlaczego nie mam takich myśli. Nie dlatego, że tęsknię za nimi, broń Boże. Cieszę się, że Bóg mi tego oszczędza. Jednak biorąc pod uwagę, ile gnoju jest w moim życiu, to aż dziw bierze, że nie mam czasem dość. No i właśnie, dlaczego tak jest, że jestem? Może moje dzieci mają rację, że jestem najsilniejszą osobą, jaką znają. Sama nie mam takiej wiary w swoją siłę. Jednak niewątpliwie nadal jestem i działam. Pomimo huśtawki nastrojów, no bo wiadomo, raz jest depresyjnie, raz nie. Czasem takie zmiany pojawiają się pod wpływem malutkiego impulsu, pod wpływem chwili, myśli, nawet kilka razy dziennie. Może to, że zaczęłam gadać do mikrofonu, jest jednym z przejawów siły? W zasadzie na pewno. Nie może, na pewno. No bo ja raczej nieśmiała, trudno nawiązująca nowe znajomości, zaczęłam nagrywać podcast. I <laughs> bardzo mnie to kręci cały czas. I chociaż to rodzaj ekshibicjonizmu, to podoba mi się to. Jeszcze niedawno nie pomyślałabym absolutnie o takiej formie aktywności, no bo przecież trzeba się tu obnażyć. A tymczasem wcale mi to nie przeszkadza i chcę mówić nie tylko o przysłowiowej pogodzie, chociaż o tym też, <laughs> ale i o trudnych przeżyciach, o sobie, o tym, co jest we mnie. Myślę, że te nagrania trochę pozwalają mi się otworzyć i jest to właściwie taka moja terapia. Odskocznia od szarej codzienności, możliwość wygadania się nieznanym słuchaczom. No zatem jestem nieco ukryta i to chyba dodaje mi odwagi do gadania. No bo skoro w momentach doła chcę się ukryć, to tu też jestem ukryta w pewnym sensie.
Wiecie, w ogóle nie znam się na psychologii, nawet ona mnie nie za bardzo interesuje, nigdy mnie to nie kręciło, ale specjaliści na pewno znaleźliby nazwę dla moich poczynań. No, podsumowując, chcę nagrywać, daje mi to spokój, spełnienie, to jest takie moje ukojenie. W chwilach totalnego mroku nigdy nie sięgałam po alkohol. I myślę, że to też jest przejaw mojej siły. Nigdy nie chciałam topić smutków w drinkach. Chociaż lubię alkohol, absolutnie się tego nie wypieram. Robię naleweczki, różne, różniste. Teraz właśnie stoi w słoju sosna, młode pędy sosny i będzie z tego syrop i właśnie naleweczka. Czekam z utęsknieniem na czarną porzeczkę, bo to jest moim zdaniem najlepsza nalewka ever. I już mam zielone porzeczki, także jak dojrzeją, to będzie kolejna. Ale właśnie nigdy nie wracam, nie, przepraszam, nie sięgam po alkohol, kiedy mam problem. Nigdy mi to nie przychodzi do głowy, żeby się tak wspomóc. To chyba dlatego, że zawsze z tyłu głowy miałam myśli o moich obowiązkach, o utrzymaniu domu, o dzieciach, o takich prozaicznych sprawach. Poza tym nienawidzę <laughs> mieć kaca. I może to też jest taki aspekt, który właśnie nie dopuszcza do mnie takich myśli. Te wszystkie, wiecie, samoloty, helikoptery, jak się napijesz, na drugi dzień kibel jest twój, to w ogóle nie dla mnie, nie znoszę tego. Wolę nie wypić, niż się tak czuć. No i myślę, że jeżeli chodzi o ten alkohol, to w tym przypadku takie moje poczucie obowiązku jest moją siłą. Że to zawsze było na pierwszym miejscu, żeby się wywiązać ze wszystkiego. Żeby stanąć na wysokości zadania. No wiadomo, no procenty tego nie ułatwiają. No tak, no co jeszcze? No i zawsze jest taka też głupia nadzieja, że wiecie, że będzie lepiej, że kiedyś przecież złe się wreszcie musi skończyć i zaświeci słońce, chłop przestanie pić, praca będzie lepsza, przestanie padać deszcz, <laughs> wygram w lotto. Takie pozytywne myślenie. Nie wiem, skąd się to bierze.
Bo dużo we mnie pesymizmu, ale jednak jest to ze mną. Takie przekonanie, że zawsze jest wyjście z sytuacji. Nawet jak jestem taka totalnie załamana, to wiem, że gdzieś tam na końcu jest ta nadzieja. Nieśmiała, na którą trzeba dmuchać i chuchać, żeby nie zapeszyć. Ale jest. I to jest też moja siła. Mhm. Myślę, że siłę dają mi też odskocznie od codzienności. Można się wyłączyć, dzięki temu odpocząć. Kiedyś na przykład pochłaniałam książki, jak szalona, i to mi dawało właśnie takie wyłączenie. Z czasem pojawiły się inne pasje, w zasadzie pasyjki, <laughs> bo to nie jest nic dużego, ale dają mi wielką satysfakcję. A więc był dekupaż, jeszcze czasem do niego wracam, lutowanie szkła i robienie takich szklarenek, brył ozdobnych. Ostatnio zajarałam się makramą. Nawet uprawa ogródka daje mi <laughs> radość i jest świetną odskocznią. Poza dbaniem o trawnik, tego nienawidzę. No ale to ma drugie dno, to może kiedyś o tym opowiem. Lubię też obserwować przyrodę. No ale to już wiecie, nie? Przyroda uspokaja i pokazuje, co jest ważne. W zeszłym roku miałam powieszony karmnik w zimie i sypałam tam regularnie ziarna. I słuchajcie, to co tutaj się działo przy moim płocie, ile ptaków przelatywało, różnorodnych, to było coś niesamowitego. Ja tak mogłam stać w oknie godzinami. No nie robiłam tego oczywiście, bo nie miałam tyle czasu, ale coś niesamowitego. I wtedy się w ogóle wyłączałam i oglądałam te ptaszki, zgadywałam, czy rozpoznawałam, jakie to gatunki. A że Tuśka mnie szkoli <laughs> w tej kwestii, to coś już tam potrafię rozpoznać. No i moje ostatnie pasje, czyli pisanie i podcasty. No, w ogóle moja nowa miłość i ogromne źródło siły. Kiedy zdarzy mi się czasem dzień, który mogę spędzić tak po swojemu, wiecie, robić naprawdę to, co lubię. I wieczór właśnie, bo wieczorem mi się najlepiej gada. Wieczorem jeszcze mogę ten dzień zwieńczyć nagraniem. To po prostu tak ładuję akumulatory, ile się da, <laughs> że to jest niewyobrażalne. Mega sprawa.
Mój egoizm też mi daje siłę. Ta myśl sprzed lat, że mogę siebie stawiać na pierwszym miejscu, była takim cudem w zasadzie, bo ja całymi latami byłam gdzieś tam z tyłu, pogrążona w takiej niemocy. No i wyrwałam się z tego zagubienia, wstydu, obrzydzenia. Do dziś w zasadzie tak nie do końca wiem, jak to się stało, <clears throat> ale miałam wtedy siłę i pojawiła się taka moc we mnie, żeby pomyśleć o sobie. To na pewno miało związek z moimi dziećmi, no bo tak naprawdę to dla nich miałam być silna. I w trosce o nie podejmowałam różne decyzje życiowe, nie zawsze słuszne, ale zawsze wiedząc, że chcę, aby moje dzieci były zaopiekowane i szczęśliwe. I też wychodziłam z takiego przekonania, że szczęśliwa matka to szczęśliwe dzieci. I u mnie to się potwierdziło na 200%. No, powtarzam się, ale <laughs> moje dzieci są moją największą siłą. I gdy mówią, mamo, damy radę, bo jak nie my, to kto? To ja wtedy się staję prawdziwym tytanem. Mhm. Co jeszcze? W wychodzeniu z depresji i w nabieraniu siły pomaga mi też moja wiara, ale to też zostawię na inny raz. Nie jestem gotowa, żeby o tym mówić. Powiem tylko, że słucham mądrych kaznodziejów, takich księży, którzy pięknie mówią o Bogu miłości i nadziei. I to dodaje mi siły i uspokaja. No cóż, podsumowując. <laughs> Wiecie, zawsze jest ktoś czy coś, co daje nam siłę. Trzeba tylko poszukać. Nawet nie wiem, jeśli tego źródła siły nie ma koło ciebie, nie ma wśród bliskich, to trzeba poszukać dalej albo głębiej w sobie. Czasem taką siłę można czerpać naprawdę z drobiazgów. Każdy taki drobiazg to już jest krok do czegoś lepszego. No ja w każdym razie staram się jak mogę, pomimo <laughs> przeciwności losu, aby nie dać się depresji. Czasem miewam taką huśtawkę, o której mówiłam na początku i tak jak na przykład wczoraj, której doświadczyłam wczoraj. Ale nawet jak opadam z sił, to zawsze znajdzie się jakiś promyk nadziei, który wyprowadzi mnie z tego stanu. No i wiem, że dam radę.
No bo co? No w końcu jestem cholernie silna. <laughs> I tego się będę trzymać. A jeszcze może dodam, że przynajmniej w moim przypadku tak jest, dobre jest przespanie się z problemem. Jest takie powiedzenie, ale u mnie to naprawdę pomaga. Bo wiadomo, że jak człowiek jest w emocjach, to zawsze chce, żeby wszystko szybko się zadziało, żeby decyzje, zmiany, cokolwiek były już natychmiast. A od pewnego czasu zauważyłam, że, bo nie zawsze można od razu zareagować, że jeżeli się z tym prześpię, to rano czy za 2 dni zupełnie inaczej na to wszystko patrzę, co mi się akurat przytrafiło. Moja sąsiadka Bogusia, o której wspominałam na początku, ostatnio mówiła mi, że to nasza podświadomość w nocy myśli i kieruje nas na dobre tory. Ale tak, to wiadomo, to już są tematy psychologiczne, <laughs> nie dla mnie. No dobra, to tyle na dzisiaj. Życzę Wam pięknego wieczoru. Zapraszam do komentowania i do subskrybowania kanału Notatki Subiektywne, bo to pozwoli Wam na otrzymywanie powiadomień o nowych odcinkach. I mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.